Szanowni Państwo, w imieniu dowódcy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej imienia generała broni Józefa Hallera serdecznie witam Państwa na uroczystości przekazania obowiązków dowódcy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej oraz pożegnanie z mundurem pułkownika Sebastiana Hałajdy. Choszczeński Dywizjon Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej imienia generała broni Józefa Hallera zgodnie z decyzją numer czterysta trzydzieści osiem M O N Ministra Obrony Narodowej z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące jedenastego roku z dumą przyjmuje i z honorem kultywuje dziedzictwo tradycji Brygady Artylerii Cechhausu Warszawskiego, drugiej Brygady Artylerii, Kompanii Artylerii Lekkiej Legii Naddunajskiej, drugiego Batalionu Artylerii Pieszej, drugiego Pułku Artylerii Legionów, drugiego Warszawskiego Pułku Artylerii Lekkiej, drugiego Pułku Artylerii, drugiego Pułku Artylerii Legionów imienia Króla Władysława czwartego, drugiego Artyle- Pułku Artylerii Mieszanej imienia Karola Władysława czwartego, drugiego Pułku Artylerii imienia Króla Władysława czwartego. Szanowni Państwo, za chwilę zostanie wprowadzona kompania honorowa Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej.
Kompania honorowa wmaszerować. Pododdziały baczność. Pododdziały na lewo. Patrz!
Kierunek na wprost.
Kompania! Stój! Dwuszereg w lewo! Front! Na prawo! Chodź!
Szanowni Państwo, wyznaczone miejsca na placu zajęły kompania honorowa, poczet sztandarowy repliki sztandaru drugiego Pułku Artylerii Legionów imienia Króla Władysława czwartego, pododdziały Dywizjonu Artylerii Samobieżnej. Dowódcą dzisiejszej uroczystości jest pan porucznik Krzysztof Lewandowski. Kompanię honorową wystawiły pododdziały Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej pod dowództwem porucznika Mateusza Górki. Poczet sztandarowy repliki sztandaru drugiego Pułku Artylerii Legionów imienia Króla Władysława czwartego wystawił Choszczeński Dywizjon Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej w składzie: dowódca pocztu starszy sierżant Adam Zieliński, sztandarowy kapral Paweł Leszczyński, asystujący starszy kapral Marcin Prostak. Poczet flagowy w składzie: dowódca pocztu starszy kapral Justyna Kowalczyk, flagowy kapral Ireneusz Kolanek, asystujący starszy szeregowy specjalista Łukasz Boch. Szanowni Państwo, za chwilę dowódca uroczystości pan porucznik Krzysztof Lewandowski złoży meldunek dowódcy dwunastej Brygady Zmechanizowanej panu generałowi brygady Dariuszowi Czekajowi o gotowości pododdziałów do uroczystej zbiórki z okazji przekazania i objęcia obowiązków dowódcy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej.
Pododdziały baczność. Pododdziały na prawo. Patrz!
Czołem, żołnierze!
Szanowni Państwo, nastąpi podniesienie flagi państwowej na maszt i odśpiewanie hymnu narodowego.
Oddziały baczność. Oddziały spocznij.
Szanowni Państwo, głos zabierze dowódca Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej, pułkownik Sebastian Hałajda. Szanowni Państwo, zostanie odczytany rozkaz personalny dyrektora Departamentu Kadr o zwolnieniu z zawodowej służby wojskowej pułkownika Sebastiana Hałajdy.
Pododdziały baczność.
Rozkaz personalny numer dwieście dwadzieścia dziewięć dyrektora Departamentu Kadr z dnia osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Pododdziały spocznij.
Podpułkownik Hałajda Sebastian, dowódca dywizjonu, Dywizjon Artylerii Samobieżnej, dwunasta Brygada Zmechanizowana. Zwalniam z zawodowej służby wojskowej i przenoszę do pasywnej rezerwy wskutek upływu terminu wypowiedzenia stosunku służbowego zawodowej służby wojskowej dokonanego przez żołnierza zawodowego. Termin wypowiedzenia upływa z dniem trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rozkaz podpisał
Pododdziały baczność.
dyrektor Departamentu Kadr, czasowo pełniący obowiązki pułkownik Adam Kępiński.
Pododdziały spocznij.
Szanowni Państwo, głos zabierze dowódca dwunastej Brygady Zmechanizowanej, generał brygady Dariusz Czekaj.
Wielce Szanowni Państwo, według godności stanowisk i funkcji, drodzy żołnierze, oficerowie, podoficerowie, szeregowi, pracownicy wojska. Serdecznie dziękuję Wam wszystkim za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Jest ona wyjątkowa ze względu na ten szczególny charakter. Przekazanie dowodzenia dywizjonem połączone z pożegnaniem pułkownika Sebastiana Hałajdy, który po ponad dwudziestu ośmiu latach służby zdecydował się na jej zakończenie. Choszczeński Dywizjon Artylerii Samobieżnej jest niezwykle ważnym ogniwem dwunastej Brygady Zmechanizowanej, zapewniającym wsparcie ogniowe pozostałym elementom ugrupowania bojowego. Dlatego na czele tak istotnego pododdziału musi stać w pełen, w pełni zaangażowany i odpowiedzialny profesjonalista. Takim niewątpliwie jest pułkownik Hałajda, stąd jego odejście ze stanowiska jest ogromną stratą dla dwunastej Brygady, a odejście do cywila stratą dla wojska. Niemniej oficerem się jest zawsze, nawet przechodząc do rezerwy, gdzie dalej można realizować się osobiście i służyć ojczyźnie. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pułkownik Hałajda miał zaszczyt dowodzić artylerzystami Błękitnej Brygady, którzy w tym czasie wzorowo wykonywali szereg trudnych zadań. Swoją służbę pan pułkownik rozpoczął studiami w Wyższej Szkole Oficerskiej imieniem generała Józefa Bema w Toruniu. Po zakończeniu nauki objął obowiązki w dwunastej Brygadzie Zmechanizowanej i przez długi czas był z nią związany. Zajmował tutaj kolejno stanowiska dowódcy plutonu ogniowego w Dywizjonie Artylerii Samobieżnej oraz oficera pionu szkolenia dwunastej Brygady. W latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące siedemnastego służył w Centrum Doktryn i Szkolenia Sił Zbrojnych na stanowisku specjalisty w oddziale analiz szkolenia.
Następnie objął obowiązki zastępcy szefa artylerii w dowództwie dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej, gdzie realizował zadania przez kolejne pięć lat. W międzyczasie w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dwudziestego trzykrotnie służył w ramach polskiego kontyngentu wojskowego w Afganistanie. Kolejno jako specjalista doradca wojskowy, następnie szef sekcji oraz dowódca grupy doradca. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku pułkownik Hałajda został wyznaczony na stanowisko dowódcy Dywizjonu Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady. Z przekonaniem mogę powiedzieć, że doświadczenie zdobyte przez lata podczas służby zarówno w Polsce, jak i za granicą, na misjach, z powodzeniem wykorzystał pan na swoim stanowisku. Pozostawia pan bardzo dobry zespół zaangażowanych żołnierzy oraz pracowników, którzy są specjalistami w swoich dziedzinach, a wśród nich wielu stanowi wzór do naśladowania. W swoim imieniu i żołnierzy dwunastej Brygady Zmechanizowanej dziękuję panu bardzo za poświęcenie i ambicje godną najlepszego dowódcy. Dzisiaj przychodzi dla pana chwila na kolejne wyzwania, ale już poza resortem obrony narodowej. W tym szczególnym dniu składam panu życzenia dobrego zdrowia oraz spełnienia planów osobistych. Dziękuję bardzo, panie pułkowniku.
Drodzy goście, za chwilę nastąpi uroczyste przekazanie obowiązków dowódcy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej i proporca rozpoznawczego. Proszę zdającego obowiązki dowódcy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej pułkownika Sebastiana Hałajdę oraz obejmującego obowiązki majora Bartłomieja Dadyńskiego o wystąpienie przed trybunę.
Pododdziały baczność. Pododdziały na prawo. Patrz. Znaczkowy baczność. Przed front szyku. Marsz. Znaczkowy baczność. Do szyku. Wstąp.
Pododdziały baczność. Pododdziały spocznij.
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi podpisanie protokołów przekazania obowiązków dowódcy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej. Proszę dowódcę dwunastej Brygady Zmechanizowanej, generała brygady Dariusza Czekaja o zajęcie miejsca przy stoliku oraz przyjmującego i obejmującego obowiązki dowódcę Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej. Proszę o wystąpienie pułkownika Sebastiana Hałajdę przed trybunę, a dowódcę dwunastej Brygady Zmechanizowanej, pana generała brygady Dariusza Czekaja o wręczenie szabli od zebrania oficerskiego. A następnie proszę pułkownika Sebastiana Hałajdę o dokonanie wpisu w Księdze Honorowej dwunastej Brygady Zmechanizowanej oraz w Księdze Honorowej Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej. Proszę pana majora Bartłomieja Dadyńskiego o wręczenie dotychczasowemu dowódcy prezentów od żołnierzy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej. Proszę o zabranie głosu zdającego obowiązki dowódcy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej pana pułkownika Sebastiana Hałajdę.
Panie generale, szanowni goście, żołnierze Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej. Przed chwilą przekazałem propozycję rozpoznawczy dywizjonu i zameldowałem zdanie obowiązków dowódcy. Jest to dla mnie szczególna chwila i zostanie ona na długo w mojej pamięci. W moim przypadku historia zatoczyła krąg. dwadzieścia pięć lat temu, po czterech latach zdobywania wiedzy w Szkole Oficerskiej w Toruniu, zameldowałem się do służby w Dywizjonie Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej, gdzie rozpocząłem swoją zawodową służbę na stanowisku dowódcy pierwszego plutonu ogniowego w pierwszej Baterii Artylerii Samobieżnej.
Zdobywałem doświadczenie na różnych stanowiskach w jednostkach wojskowych w kraju i za granicą, jednak doświadczenie zdobyte tutaj, w tym szczególnym miejscu dla artylerzystów, jest bezcenne. Dzisiaj żegnam się ze stanowiskiem dowódcy dywizjonu, przechodzę do rezerwy, ale nie żegnam się z wami, przyjaciele, żołnierze najlepszej brygady w Polsce. Zawsze będę służył wam pomocą i swoim doświadczeniem. Dwa lata temu, kiedy przyjmowałem obowiązki dowódcy dywizjonu, wiedziałem, że zadania, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć, są możliwe do realizacji tylko dlatego, że mam za sobą wspaniałych żołnierzy. Byliście dla mnie wsparciem, na które zawsze mogłem liczyć. Zadania niemożliwe realizowaliście od razu, a na cuda musiałem tylko chwilę poczekać. Dzięki wam, żołnierzom, artylerzystom, stałem się lepszym człowiekiem. Dziękuję za atmosferę służby, jaką tworzycie tutaj, w dywizjonie. Za to, że jesteście zgranym zespołem. Służba z wami była zaszczytem i honorem. Będę obserwował już z innej perspektywy wasze dokonania i gorąco trzymał kciuki. Realizacja zadań na najwyższym poziomie nie byłaby możliwa bez wsparcia ze strony waszych najbliższych. Dlatego też proszę was bardzo, abyście złożyli wyrazy uznania waszym rodzinom za trud i poświęcenie, jakie włożyli w to, abyście wy mogli wykonywać swoje obowiązki służbowe na należytym poziomie. Dziękuję, że mogę przekazać Choszczeński Dywizjon dumny z jego osiągnięć, ale świadomy wyzwań, jakie przed nim czekają. Panie generale, dziękuję za wyrozumiałość i zaufanie, za atmosferę, jaką pan tworzy w brygadzie. Na pana ręce składam podziękowania dla dowództwa, sztabu, pionu szkolenia oraz wszystkich żołnierzy i pracowników Błękitnej Brygady. Za wsparcie, jakie codziennie otrzymywałem, dzięki któremu mogłem realizować postawione przed dywizjonem zadania. Dowódcom pododdziałów stojących po mojej lewej stronie, dziękuję za pomoc podczas realizacji tych zadań, które stanowały przed dywizjonem. Bez waszej pomocy nasz dywizjon nie byłby w stanie niektórych z nich zrealizować. Serdecznie dziękuję władzom samorządowym, burmistrzowi Choszczna, panu Robertowi Adamczykowi, burmistrzom i wójtom powiatu choszczeńskiego. Bez waszego wsparcia funkcjonowanie dywizjonu byłoby znacznie utrudnione. Spotkałem się z waszej strony z wielką życzliwością i sympatią oraz zrozumieniem, za co wam bardzo dziękuję. Dziękuję także przedstawicielom służb mundurowych i instytucji garnizonu za wasze wsparcie i pomoc, na które jako dowódca garnizonu Choszczno zawsze mogłem liczyć. Z tego miejsca pragnę podziękować kierownikom instytucji kulturalnych Choszczna. Naprawdę dzięki wam poznałem wiele sposobów na poszerzanie świadomości kulturalnej żołnierzy i swojej. Jesteście ludźmi z pasją, a takich jest coraz mniej. Bardzo, ale to naprawdę bardzo dziękuję za wsparcie panu Mariuszowi Adamkiewiczowi, Prezesowi Zachodniopomorskiego Banku Spółdzielczego, prywatnie pasjonatowi historycznych wojskowych pojazdów militarnych, Kazimierzowi Czapiewskiemu, prezesowi Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej i jego zastępcy Rafałowi Kowalikowi. Zawsze mogłem na was liczyć nie tylko przy organizacji pikników militarnych czy imprez o charakterze wojskowym, ale również okazaliście serce podczas charytatywnych zbiórek na rzecz chorych żołnierzy, na rzecz chorych dzieci żołnierzy. Ogromny szacunek dla was, panowie. Dziękuję żołnierzom i pracownikom instytucji garnizonu Choszczno za ich trud i zaangażowanie w codziennej pracy. Kierownikowi sekcji obsługi infrastruktury panu Markowi Zuchowiczowi, kierownikowi węzła teleinformatycznego starszemu chorążemu sztabowemu Jackowi Burchartowi, kierownikowi klubu wojskowego dwunastej Brygady Zmechanizowanej Filia Choszczno pani Katarzynie Stachańskiej. Dzięki wam i waszym współpracownikom zabezpieczenie funkcjonowania dywizjonu i garnizonu było realizowane na bardzo wysokim poziomie. Należy się wam naprawdę szacunek za pracę, jaką wykonujecie codziennie. Nie można zapomnieć też o naszym prywatnym duszpasterzu, księdzu Karolu Wójciakowi. Dziękuję serdecznie za służbę na rzecz dywizjonu, służbę duszpasterską, kiedy nie było tutaj kapelana wojskowego. Zjawił się kapelan Rafał Daniec, ksiądz, który wspierał dywizjon od momentu, od półtorej roku, także czy na poligonie, czy na, w garnizonie zawsze mogliśmy liczyć na waszą pomoc. A teraz parę słów do mojego następcy. Bartłomieju. Will Bowen, amerykański pisarz i y, trener umysłowy, napisał: jeśli chcesz prowadzić innych ku zmianie, pamiętaj, że lider kroczy zawsze z przodu. Stawia czoła nieznanemu i przeciera szlak dla tych, którzy podążają za nim. Bądź takim liderem. Jestem pewien, że nim będziesz. Życzę ci satysfakcji i zadowolenia z wykonywania obowiązków służbowych, spełnienia marzeń i realizacji wyzwań służbowych. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz do mnie zadzwonić, żeby pogadać nie tylko na tematy typowo wojskowe, ale na problemy osobiste. Ja teraz będę miał dużo czasu. Szanowni Państwo, pragnę jeszcze raz podziękować wszystkim, którzy wspierali mnie podczas służby w garnizonie i dywizjonie. Dziękuję za wyrozumiałość i wsparcie, którym mnie obdarzyliście. Na zakończenie życzę Wam wszystkim dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności. Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu przyjmującego obowiązki dowódcy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej pana majora Bartłomieja Dadyńskiego.
Panie generale, szanowni goście, panie, panowie oficerowie, podoficerowie, żołnierze. Przed chwilą ze wzruszeniem przyjąłem praporzyc rozpoznawczy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej i zameldowałem objęcie obowiązków dowódcy. Czuję w tej chwili jednocześnie smutek i dumę. Smutek, ponieważ odchodzi od nas z dywizjonu wspaniały człowiek, dowódca, przyjaciel, pułkownik Hałajda, żołnierz krwi z kości, doświadczony artylerzysta, posiadający szeroką wiedzę i wizję rozwoju tego rodzaju wojsk. Ścisła współpraca z elementami rozpoznawczymi, dynamika i manewr to elementy, które nam wpoiłeś. Wiem, że dzięki tobie stałem się lepszym żołnierzem i artylerzystą.
Dumny natomiast jestem z żołnierzy dywizjonu, którzy codziennie pokazują swój kunszt artyleryjski, poświęcenie i oddanie służbie. Napawa mnie dumą to, że przez najbliższy czas będę mógł nazywać się waszym dowódcą. Panie generale, dziękuję za okazane zaufanie i powierzenie mi misji pełnienia obowiązków dowódcy dywizjonu. Dziękuję sztabowi brygady, pionowi szkolenia, dowódcom pozostałych pododdziałów oraz pracownikom resortu obrony narodowej i władzom miasta i powiatu choszczeńskiego za dotychczasową pomoc i wsparcie, jakim obdarzaliście dywizjon. Liczę także na dalszą owocną współpracę. Szczególne słowo podziękowania pragnę skierować do pułkownika Sebastiana Hałajdy. Ekipa, jaką tu stworzyłeś i wiedza, jaką nam przekazałeś, sprawiły, że dywizjon stał się lepszy, stał się jednością. Nasza jedność gwarantuje wszechstronność, a wszechstronność jest naszą siłą. Dzięki wskazanej przez Ciebie drodze jestem przekonany, że uda nam się zrealizować każde postawione przed dywizjonem zadanie. Życzę Ci przede wszystkim dużo zdrowia, spełnienia marzeń i wszelkiej pomyślności. Dziękuję.
Szanowni Państwo, za chwilę zostanie odegrana pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Pododdziały baczność. Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego. Pododdziały spocznij.
Szanowni Państwo, za moment dowódca uroczystości poda komendę do przegrupowania, po czym rozpocznie się defilada pododdziałów Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej.
Pododdziały baczność. Pododdziały do defilady. Ugrupowanie marszowe. Kierunek w prawo, maszerować. Pododdziały spocznij.
Szanowni Państwo, przed Państwem defilada pododdziałów Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej dwunastej Brygady Zmechanizowanej. Defiladę rozpoczyna kompania honorowa Dywizjonu Artylerii Samobieżnej wraz z pocztem sztandarowym. Dowódcą kompanii honorowej jest porucznik Mateusz Górka. Kolumnę sztabu dywizjonu oraz baterii dowodzenia prowadzi starszy chorąży sztabowy Tomasz Kosowski. Pododdziały ogniowe prowadzą pierwszą baterię starszy chorąży sztabowy Marcin Rutkiewicz. Drugą baterię starszy chorąży sztabowy Paweł Rutkiewicz. Trzecią baterię starszy chorąży sztabowy Ireneusz Nowicki. Kolumnę Dywizjonu Artylerii Samobieżnej zamyka kompania logistyczna pod dowództwem starszego chorążego sztabowego Przemysława Fica. W imieniu dowódcy dywizjonu serdecznie dziękuję Państwu za udział w dzisiejszej uroczystości i zapraszam wszystkich gości do pamiątkowego zdjęcia przed armatami na skrzyżowaniu, a następnie na poczęstunek do sali odpraw w budynku sztabu.